Cześć, witam Was bardzo serdecznie po małej przerwie. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać szczególną tablicę, którą dostałem do kolekcji naszego muzeum, a mianowicie jest to tablica rejestracyjna ze skutera śnieżnego, która pochodzi z Polskiej Stacji Polarnej. Jak widać, jest to tablica norweska i co bardzo fajnie, z tyłu jest nawet tablica podpisana, tak jak tutaj widać. Tablicę dostaliśmy od dyrektora wyprawy, pana Krzysztofa Otto, któremu bardzo za to serdecznie dziękuję, ale to nie jest wszystko, bo oprócz tablic, tutaj jeszcze Wam pokażę przy okazji kilka zdjęć, żeby pokazać, że te wszystkie tablice jeździły. To są zdjęcia pochodzące właśnie ze stacji badawczej. Ale jeszcze mam coś naprawdę bardzo fajnego, a mianowicie są to dokumenty. Zaraz Wam tutaj tylko wyjmę z folijki. Tu mamy jeden taki stary dowód, ale chciałbym Wam pokazać dowód, w którym będzie pisało, że właśnie skuter pochodzi ze stacji polarnej. Już tutaj mam. O. I tu właśnie jest widać, że Polska Stacja Polarna, skuter był Yamaha. I to jest stary dowód, wydany jak widać w roku dziewięćdziesiątym ósmym. I pokażę Wam jeszcze dowód nowy. I to są dowody, które są aktualnie używane w Norwegii. Myślę, że dzisiejszy taki film jest troszeczkę, że tak powiem, mm, inny, ale bardzo fajnie było e, pokazać właśnie Wam e, taką tablicę. Tablica z historią i tablica z polską historią przede wszystkim. Fajnie, że takie stacje e, badawcze są i tym bardziej cieszy mnie fakt, że właśnie z takiej stacji badawczej tablica rejestracyjna, jak i dokumenty trafiły właśnie do naszej kolekcji. Pozdrawiam Was serdecznie, a w przyszłym tygodniu też przygotuję dla Was coś specjalnego.